No a ile już masz tego?
Teraz.
Ile już masz obserwujących?
<laughs> Ja tak jest na żywo, jest na żywo. Czekajcie, czekajcie. Wejdę na mój kanał i sprawdzę, czy widać mój ekran.
Dobra, wiem, ile będziesz miał. Zgadnę.
No ile? Tak, widać mój ekran.
20.
Widać. No dobra, to się okaże.
No live'a, dobra.
Mam live'a, mam live'a. Na ryty będzie. Jest na ryty, zobaczcie sobie. Dobra, wbiję to na
A jaki masz kanał?
Oliwier ez. Jest live.
O, Oliwier, zaproś mnie do rozmowy jak wtedy.
<laughs> Nie wiem, czy umiem. Jest jedna osoba.
O, jest.
Jest jedna osoba.
Jest to liczba. Jest live.
Oliwier, pamiętaj, jak to będę będę banował.
Teraz. Tak.
Mama mi kupi Robux.
Oliwier!
<laughs> Co? Jeden komentarz.
Oliwier!
No widzę.
Oliwier, jak oni będą cię wyzywać, to ja będę banował.
No. To wbijać do mnie, Oskar?
Ale ja nie gram.
No dobra. To idziemy na Duster. Na Duster idziemy.
Widzowie, wbijajcie na mój kanał, ja Nie, co jak tam?
On kiedyś miał Jalek Git Pro. Kajetek, idziesz? Kajetan idzie? Czy to jest Oderka, czy mi się wydaje? Nie, wydawało mi się. Kajetan 310, idziesz?
Widzowie, dołączajcie, widzowie, subskrybujcie mój kanał. Ja gram we wszystkie gry, mój nick.
Ej, a czemu napisałeś do mnie siema? Bo patrz, bo jak nagrywasz tutaj live'a, no to tu na dole masz takie... Ej, takie, popatrz, taki napisek. Ja będę tak sprawdzać czasami, jak będzie +1 jakiś komentarz. Widzowie, idę dwójkę. Znaczy nie wiem, dwójkę czy jedynkę? Nie, jedynkę, jedynkę. Idę jedynkę.
Widzowie, wbijajcie na mój kanał, ja gram we wszystkie gry. Ten, który wbija na mój kanał, dostaje 4 miliony.
Mamy Na interwencja, brawo!
A opłaca się to?
A
Opłaca się to?
za to...
Dobra, wróciłem.
To
Żegnamy niebezpieczeństwo.
Jak tam? Plus jeden komentarz?
No nie.
Złamał w tej sytuacji przepisy. Nie ma co drążyć.
Jest Kamil Górniewicz.
To jest Oskar, to jest Oskar.
Drogi widzu, jeżeli nie byłaś na moim kanale albo nie byłaś, to polecam wbić.
To mega fajne odcinki, zazwyczaj będą z FNAFa. Dobra, to wbijamy. Kajtek.
To się opłaca.
Czekaj, pokaż. To on ci daje?
Daje mi legendę za legendę i tam jakieś.
To mi da.
Dwa, i jeszcze helikopter.
Jak chcesz, to masz.
Czy mamy mojego?
Tak, odbija mi spokojnie. Piję Grimace Shake'a. O kurwa.
Widzowie, mam kolejkę.
No.
Siarki ze inny pewnie będzie
Moderator. Moderator.
Nie widzę.
Cztery osoby są na live'ie. Siemanko. Niech teraz każdy widz pisze na czacie. Pisze niech 4M.
Wbij. Oliwier, ja teraz będę pisał wbij na mój kanał.
Dobra, ten. Wszyscy widzowie jacy są, niech piszą 4M, jak chcą coś wygrać w Armwestra, ale pet po milion.
No właśnie, drogi widzu.
M? A nie 4M?
No właśnie, drogi widzu, jeżeli napiszesz 4 miliony, jeżeli widzu napiszesz 4 miliony, a jest, będzie lotto.
Hashtag 4 miliony.
Oferta 4 miliony.
Hashtag 4M. Trzeba pisać.
I obrona teraz obrana.
Hashtag 4M każdy dostanie.
Nie.
O jest.
Robimy konkurs oferta 4 miliony, tapujcie.
Moderator.
No.
Jeden moderator nas odłączył. Jeden moderator z naszych.
Jaki?
Kajtek. Jakby on nie jest moderatorem, no bo jeszcze nie wbił na mój kanał, ale będzie. Co to jest?
Nie chce mi się.
Ale wydawało się, że nie sięgnie.
Ja gram cały czas w piłkę, ja nic nie oglądam.
Ok.
To może mój brat nie ogląda.
Wyjaśnia sytuację.
Kamil Górniewicz został ukryty przez moderatora.
Dobry. Moderator. Moderator zarządzający.
Jak przeze mnie? Ja nic nie zrobiłem.
A co się stało? Czekaj teraz.
Sędzia gwizdże ostatni raz na strzela.
Ja nic nie zrobiłem.
A co się stało?
Zwycięstwo licznych gospodarzy.
No tam pisze, użytkownik Kamil Górniewicz został ukryty przez moderatora Jarek gram we wszystkie gry. Ja tego nie robiłem.
Deron Drive.
Ja chciałem przypnąć jego nick tylko.
No to źle to pewno zrobiłeś, ukryłeś. Mm. Dobra, to... Co? Dobry.
Musi...
Kur... O Jezu. O Jezu. Dobra, to idziemy grać?
To gra wreszcie z nami, Oskar gra z nami.
Traduj się.
Oskar gra z nami?
Oliwier.
Co?
Traduj się.
Ale nie, bo... Widzisz, co się dzieje.
No dawaj, traduj się.
Ale ja szukam ten, bo mi zniknęły te komentarze.
Nikt nic nie pisze.
Aj, się mijaj, się mijaj, się mijaj. Drive. O, no, no, no.
Słyszę.
Dobra, wbijaj, Fabian. Kajtek z nami nie gra, to chodź.
Oliwier, ja się rozłączam i będę twojego live'a oglądał.
To gdzie idziemy?
Oliwier, ja się rozłączam i będę twojego live'a oglądał.
Nie. Trzy osoby są. Grim. Nie, nie rozłączę się.
O.
Grajcie harda.
Nie, my nie przyjdziemy.
No to mediuma.
Fabian, postaw.
Chyba Ace.
Wiecie, że gracie easy.
No wiem, ale samo nam tak dobrało.
Nie, C.
Sorry, widzowie za Ace. Ale
To czemu nie kliknąłeś?
kliknąłem, ale nigdzie nie zadziałało.
Zobacz, Oliwier, co napisałem.
Zobaczcie, napisałem dzień nocy. <laughs> Jak dzień dobry, tylko będzie dzień nocy. Ortografia. Bo jest teraz noc.
Ej, Fabian gra we wszystkie gry, to nawet w GTA.
Nie.
Aha. <laughs> Wszystkie w gry.
Ale będę grał. Spokojnie.
Czyli nawet będziesz grać w ten, jak to się nazywa? Pierdy 2, 1, 3, 7.
Mam plany, ale tym razem wam nie powiem, bo to niespodzianką będzie.
Dzień nocy.
Więc niespodziankę robię.
Dobra, to postaw coś.
Dobra, to będzie niebawem, to więc
Przepraszamy widzów za Ejza, ale samo nam tak dobrało, więc wszystkich przepraszamy.
jedna osoba, widzowie.
Ale co, o co chodzi, o co chodzi?
No bo samo nam Ejza dobrało. Dobra, daj ten, daj auto. I osob...
Wystarczy, że ktoś jeden będzie miał autoskipa.
I co?
Ej, ulepszaj, ulepszaj.
Ulepszam, ulepszam.
No nie ulepszasz.
Nie widać, że ulepszyłem?
Ulepszyłem, Oliwier.
A nie Oliwier S?
Mówię, Oliwier S, co ja gadam.
Ale możesz też mówić o mnie Oliwier, no bo w niku mam Oliwier S.
Aha. Ty, trzy osoby!
Ej, a skąd on ma... Ej, skąd on ma Mastercarda?
Oliwier, czemu zakończyłeś transmisję?
Samo mi się zakończyło.